Dobrze. Dobrze. A, a więc... Dobrze, teraz będę grał w Minecrafta. No, no i podczas tego, tego grania w Minecrafta będę ciągle starał się znajdywać sposoby, aby, aby was przekonywać, że Kesha powinna zaśpiewać Cotton Candy, no bo, no bo ja się jeszcze nie poddałem. No, dobrze. No, no to zagrajmy se na, na hardkorze, no bo ja mam tendencje samobójcze. Nareszcie się klikło. Teraz dajemy se imię dla mojego świata. No i zrobimy se powód, dla którego Kesha powinna zaś... O rany. Normalnie nie da. Za mało miejsca. No to dajemy sobie Cotton Candy World. Tak. Zrobione. Zrobione. E, wiem, wiem. Jestem samobójczy, okej? W Minecrafcie przynajmniej.
Ostatnio został dodany spear do gry. Wiecie, tak, tak po angielsku, spear. Tak. Zostały dodane do gry. No i na serio brzmią jak coś naprawdę fajnego, jeśli wie się, jak się użyć. Wiecie, no. No bo trzeba jakoś znaleźć sposób, aby, aby się poruszać naprawdę szybko. No, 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 na, na, jak, jak dostanę fajerwerki i elytrę, no to, no to normalnie, no, no, normalnie będę, będę mógł totalnie oby, a, o, o ile, o ile, o ile, o ile trafię, no bo, no bo na serio będzie ciężko. O rany, pustynia! O rany! O rany! No to na serio lameski spawn. No. To... O rany! O rany! Zrujnowany portal. Ech. Hm. Tak. Więc mamy to przynajmniej. Hmm. Mam nadzieję, że dzięki temu zrujnowanemu portalu się, się nie zgubię. Um, um, no i co? O rany! No, niezły lód. Hmm. Mamy miecz.
Właściwie ten lód nie jest wcale dobry. Hmm. To znaczy, może mi się uda użyć tych, tych magmowych kul, aby, aby, aby w ogóle, aby walczyć. O rany, o rany. Sharpness trzy. Ostrość trzy na, na moim złotym mieczu. Hmm. Nie wiem, jak bardzo mi się to przyda, ale dobrze. Dobrze. A więc ta jałowa pustynia wygląda jak świat, w którym Kesha nie zaśpiewała Cotton Candy. W skrócie mówiąc, nasz świat. Więc no, chyba coś trzeba będzie z tym zrobić. Dobrze? No, w każdym bądź razie hmm, może powinniśmy znaleźć jakieś jakieś drewno, aby aby zrobić sobie jak, aby, aby zrobić sobie drewniane narzędzia. Właściwie no to no to nie trzeba wszystkich drewnianych narzędzi, no bo, no bo ja planuję zastąpić moje, moje drewno kamieniem, po, ponieważ, ponieważ, ponieważ drewno jest w Minecrafcie jak Rachel Diamante, która zaśpiewała Cotton Candy zamiast Keszy, no i na serio nie jest tak dobra. No, no, a właściwie, a, a właściwie, a, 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 a Kesha, no, ja bym, ja bym porównał Keszę do, do, do Netherite'u, jeśli chodzi o, o jej umiejętność śpiewania, no bo Kesha jest, jest naprawdę super, jest numer jeden i w ogóle, no, na serio, nie ma nikogo lepszego od Keszy na tym, na, na tym świecie. Ona jest najlepszą śpiewaczką Wszechczasów i w ogóle, no i, no i na serio, tak jest. No cap, nie zmyślam. W każdym bądź razie tak się zagadałem, że no, hmm, o rany, no na serio mam, mam totalnie, mam wszystko, wszystko jest zrujnowane, to znaczy, jeśli, jeśli ja znajdę jakieś drzewa, no to, no to będzie super, no, będę miał łatwy czas tworzyć, tworzyć, będę miał łatwy czas tworząc, no, bibliotekę do swojego stołu do zaklęć. O, to znaczy, o ile znajdę jakieś, o, jakieś drewno, aby przetrwać. No, no, więc idę. Mam nadzieję, że się nie zgubię. Mam nadzieję, że już nie jestem zgubiony. E, dobrze. No to na serio. E, o rany. Gdzie jest? A, tak, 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 jest. Ta, tam, tam jest. Dobrze. No to... No to idę znaleźć coś. Znaleźć drewno. Hmm. Po drodze może będę trzcinę, bo, bo jest użyteczna, jeśli przetrwam, co jest właściwie mało prawdopodobne.
Hmm. O rany, to Nautilus, to, to się z niego dostaje taką fajną muszlę, no. Hmm. Czy go się zabija? Hmm, może... Hmm. A spróbuję go zabić. O rany! To, to atakuje! O, o rany. O rany. No i w ogóle zachodzi słońce. No serio, mam przejebane. No, o, o rany. No, no, o rany. Właśnie powiedziałem przekleństwo, o rany. W każdym bądź razie. W każdym bądź razie mam, mam, mam złoty miecz, ostrość trzy, nic mnie nie pokona. Niech no tylko te moby tu przyjdą! A, Huski! Huski, tuski! Haha! Wszystko wina Huska! Haha! O, mój miecz. Zaraz, zaraz już po moim mieczu, bo naprawdę złote miecze nie, Nie są takie. O, o rany, Husk mnie zabije! O nie! O, zostałem. No dobrze. Mm. Mam nadzieję, że następnym razem lepiej mi pójdzie. Dobrze, to tyle na teraz. Do widzenia.